Cześć, mam na imię Marta, prowadzę bloga kulinarnego pod adresem mgotuje.pl. Dzisiaj wspólnie z Nikolą przygotuję dla Was coś pysznego. Nikola, co przygotujemy?
Ciasteczka pieguski.
Super. To zaczniemy od masła. Utarcia masła z cukrem, tak? Wsypiemy masło. Proszę, możesz wsypać cukier. Super. I cukier jeszcze waniliowy, proszę. I wszystko musimy utrzeć. Dobra, wystarczy. Super. To teraz proszę Cię o wsypanie mąki do miski.
Całą?
Całą. Super, dziękuję. I pozostał nam jeszcze proszek do pieczenia. Teraz sypiemy czekoladę. Lubisz czekoladę?
Czekoladę.
Lubisz? I jeszcze biała czekolada, proszę bardzo. I teraz ostatni składnik, orzechy, które szybciutko posiekamy, tak? To przysypujemy. Chcesz mi pomóc? Dobrze, to teraz musimy użyć swoich rączek. Ja Ci potrzymam miskę i ugniataj. Mocno. Z całych sił. Dobrze, to teraz mamy ciasto przygotowane. Poproszę Cię o podanie tacy. Będziemy teraz formować takie kuleczki, tak? O, proszę, pomóż mi. Mhm. Lubisz ciasteczka? Ja też. Super. O, spójrzcie. To nic. Zrób mi. No. Możesz, o. Super. I co? Idziemy do pieca? To chodź. Pomożesz mi? Super. Dobra. No. Proszę. I jak wyszło?